Widzowie, dziękuję wam za tyle subów. Proszę, dobijmy 1000, 2000, a nawet i milion. Proszę. I napiszcie w komentarzu, czy za 200 dostaje się przycisk. Napiszcie. I normalnie dziękuję za to, że mnie wspieracie w komentarzach, że mnie lubicie. No i wejdźcie na mój nowy filmik, gdzie nagrałem Mr. Beast został w więzieniu. Czy tam jakoś tak, wejdźcie. I proszę was o suba, bo jesteście mega fajni. Uwielbiam tych, co mnie subskrybują, a ten, co nie subskrybuje, to jest nubek, bambik i po trzecie to jest kidem. Proszę, jeżeli możecie mnie subskrybować, to subskrybujcie. Piszcie w komentarzach takie rzeczy, jak w moim shorciku. Dziękuję. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.